Cześć, mam na imię Marta, witajcie na moim kanale Ta na M. Dzisiaj zapraszam na podsumowanie czytelnicze stycznia. W styczniu przeczytałam osiem książek. Czy to dużo, czy mało? Raczej nie za dużo, ale to i tak jest ten mm, jeszcze pułap, w którym chciałam się zmieścić, ponieważ na cały rok dwudziesty trzeci mam zaplanowane sto książek, także zobaczymy, te osiem wydaje mi się, że to jest takie optymalne. Jeżeli chodzi o statystyki, to cztery książki z literatury pięknej, jedna fantastyka, jeden kryminał, jeden reportaż i jedna książka z literatury dziecięcej. Co fajne, to to, że akurat w styczniu udało mi się przeczytać bardzo dużo dobrych książek, książek, które oceniłam na cztery bądź pięć gwiazdek. Jednakże chciałabym zacząć od tych troszeczkę mniej lubianych przeze mnie, <laughs> niestety. I zaczynam od książki pierwszej części serii Niefortunnych Zdarzeń Przykry Początek. Czytałam ją w e-booku, więc tutaj wyświetlę okładkę. Zaczęłam ją czytać tylko dlatego, że pojawiło się wznowienie, o którym było dosyć głośno i na Booktubie zaczęła się taka <laughs> seria, seria filmów o serii niefortunnych zdarzeń i wszyscy zaczęli wspominać, jaka to jest książka ich dzieciństwa, jakie to jest fantastyczne, że to są wspomnienia. Ja nigdy z tą książką nie miałam nic wspólnego, nie miałam pojęcia, że ona istnieje, więc trochę podeszłam z czystą głową do niej i stwierdziłam, że wszyscy się nią zachwycają, no to chciałabym również ją przeczytać. I okazało się, że mnie ona bardzo irytowała. Nie wiem dlaczego. Teraz <laughs> może zrobię takie coś jak spoiler alert. Możecie sobie przewinąć te osoby, które chcą przeczytać, nie chcą słuchać, co, o czym będę mówić, to przewincie sobie tak daleko, aż tutaj już nie będzie tej okładki. A jeżeli chcecie słuchać, no to dla mnie było to potworne, czytając o trójce dzieci, która została osierocona i trafiła pod dach swojego wuja, jedynego krewnego, który w pobliżu się znajdował i który chciał ich wykorzystać do tego, żeby przejąć ich majątek. I wykorzystywał ich w tak paskudny sposób, że ja to czytając byłam przerażona. Nie wiem, czy mój instynkt macierzyński się tu odzywał, ale no było to straszne. Były tam sceny podwieszania niemowlaka na drzewie w klatce, były tam sceny yy, bicia dzieci, były sceny próby poślubienia yy, najstarszej córki, która ma w dalszym ciągu tylko chyba czternaście lat. No było to dla mnie paskudne. Ja to czytałam i ja czułam autentyczne obrzydzenie do tego. Yy, Tak, słyszeliście właśnie kota. <laughs> Czułam dosyć mocne obrzydzenie do tej książki. Nie można ująć, odjąć tutaj tej książce tego, że była dosyć dobrze napisana. Fajnie się przez nią płynęło. Ja ją przeczytałam naprawdę w godzinę. Nie pamiętam, ale to było bardzo szybkie, jak ją połknęłam. Ale no, mimo wszystko byłam czasami tak zażenowana, że chciałam ją skończyć i mieć już ją z głowy. Dałam dwie i pół gwiazdki, teraz po, po takim namyśle myślę, że nawet dwie, ze względu na to, że była dobrze napisana, ale no ta fabuła nie, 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 no nie podobała mi się. <laughs> Więc przechodzę od razu do następnej książki. I następną książką, o której chcę opowiedzieć, tutaj będziemy lecieć tak od najgorszej do najlepszej, to jest pierwsza część heksalogii o Dorze Wilk. I tą pierwszą część przeczytałam, przesłuchałam w audiobooku, także tutaj również wstawię okładkę. I o ile sam zamysł tego świata fantastycznego wykreowanego przez Anetę Jadowską był fenomenalny, bo bardzo mi się podobał ten pomysł tego, że Toruń jest tym takim ludzkim miastem, a pod spodem można przejść do magicznego Torunia, który nazywa się Tornem i tam się rozgrywa akcja, w którą są wplątani, wplątani anioły, jest wplątany diabeł w to, wiedźmy, wilkołaki, wampiry, więc to jest fajnie wykreowany świat, ale te dialogi, czasami nie mogłam przez to przejść. Pani <laughs> Ritka przyszła? Pani Jadowska, chodź kochani, chodź, chodź, pokażesz się. Ła. Pani Jadowska bardzo mnie rozkochała w sobie przy serii o koźlaczkach, tak samo w serii o Ustce, a wiem, że to był jej debiut tutaj przy heksalogii o Dorze Wilk i to niestety widać, bo te dialogi były dla mnie tak nienaturalnie napisane. Każdy dialog kończył się jakimś zdrobnieniem typu słoneczko, kochanie, ptaszyno. To było tak irytujące, przecież nikt tak nie <laughs> rozmawia ze sobą. Nawet jak jest się ze sobą bardzo blisko, no to nie używa się aż tylu zdrobnień. Więc to było coś, co mnie bardzo odstraszyło. Plus ta książka była tak naszpikowana erotyzmem, że czułam się, jakbym czytała trzysta sześćdziesiąt pięć dni albo, nie wiem, pięćdziesiąt twarzy Greya, a była to powieść fantastyczna i nie tego tam oczekiwałam. Dostała ode mnie trzy gwiazdki tylko dlatego, że był fajnie wykreowany świat i to mi się podobało, sam zamysł, super, fajnie, że została stworzona w polskich realiach taka rzeczywistość fantastyczna. Rita, <laughs> co ty robisz?
Ale no, no nie pasuje mi to. Troszkę e, się zawiodłam. Mam nadzieję, że no to była pierwsza książka, więc e, mam zamiar przeczytać kolejne. Może już e, te, ten warsztat pisarski pani Anety w następnych był trochę lepszy, więc mam na to nadzieję. <laughs> I w lutym chciałabym jednak przeczytać tą resztę. Zobaczymy. Także to była druga książka. Trzecia książka, która też otrzymała ode mnie trzy gwiazdki, to Mnich, który kochał koty. Tutaj nie będę się za bardzo rozgadywać, ponieważ w reading vlogu o tym opowiadałam i tutaj zrobię odniesienie. Także jeżeli chcia, chciałby ktoś przejść do fabuły bądź do mojej opinii, no to zachęcam do mm, filmiku. Kolejna książka to książka I nie było już nikogo pani Agaty Christie. Mi się niezmiernie podobają te nowe wydania. Są tak przepięknie wydane i super się to czytało. Jeżeli chodzi o I nie było już nikogo, to jest taka klasyka, jeżeli chodzi o, o kryminał. I nigdy nie czytałam nic Agaty Christie, a można było to wyczuć, ponieważ to, ten zabieg, który pani Agata Christie zastosowała w swojej książce, jest wykorzystywany teraz w kryminałach tyle razy i mogłam tyle z takich jakichś motywów pozbierać z literatury współczesnej, które były zaczerpnięte właśnie z tej książki, że czytało mi się to fenomenalnie. I super kreacja bohaterów, bardzo fajny wątek, jeżeli chodzi o krymina- wątek kryminalny. Także dostała ode mnie to cztery gwiazdki. Kolejna książka to książka, której słuchałam w audiobooku. Także tutaj. Książka Reportaż z miłości to współczuję. Jest to książka opowiadająca o realiach życia w Omanie. Przede wszystkim skupia się na tym, w jaki sposób są tam zawierane małżeństwa, w jaki sposób się żyje w związkach, w jaki sposób są traktowane kobiety, ich stosunek do mężczyzn, do pracy, do tego, w jaki sposób rodzą dzieci, jak je wychowują. I ta książka na początku była dla mnie taka okej, słuchałam, no ciekawe historie, a później im bardziej tutaj słuchałam tego i, i była, było to poruszane takie jeszcze bardziej tak prywatnie, to było to tak bolące, były poruszane takie tematy, które mnie jako kobietę bardzo dotykały i ja mam takie dosyć mieszane uczucia, jeżeli chodzi o tą książkę, ponieważ z jednej strony wiem, że reportaż był napisany naprawdę bardzo dobrze, a z drugiej strony ja go tak nie lubię, on mi się tak nie podobał ze względu na to, co, co tam było poruszane, że ja tego słuchałam i mnie telepało od środka, jak można w taki sposób być traktowanym, dawać się tak traktować i e, żyć w takiej kulturze, e, gdzie no, To było straszne i, i począwszy od tego, że te małżeństwa są aranżowane, nie są w ogóle realizowane z miłości, przez zdrady, przemoc w tych małżeństwach, to jaki w, spo-, w jaki sposób e, są, nie wiem, noce poślubne, porody, e, w jaki sposób jest traktowana ta kobieta, jak, jak przedmiot. E, w-, mówi tam też o handlu młodymi dziewczynkami jeszcze w niektórych em, częściach kraju. No, jest to naprawdę straszne, przerażające, że na przykład dwunasto-trzynastolatki są poślubiane przez starych chłopów, obrzydliwych. Słuchałam tego i po prostu robiło mi się niedobrze. Miałam ciary na całym ciele i skończyłam to. Wiedziałam, że to jest dosyć ważny, e, reportaż, ale taki był smutny i taki przytłaczający, że nie wiedziałam, jak to ocenić, bo z jednej strony jest to ważna książka, dobrze napisana, a z drugiej strony tak mnie bardzo wkurzyła. Więc dałam jej cztery i uważam, że mimo, że mnie wkurzyła, że mimo, że wywołała takie emocje we mnie, to jest warta przeczytania, bo też o to chodzi w książkach, żeby one nie były nijakie, żeby one po prostu ruszyły coś w środku i żeby były z przesłaniem. Także jak najbardziej polecam. E, Teraz przechodzimy do książek takich piątkowych już i to są e, trzy książki, e, które przeczytałam. Jedną przesłuchałam w audiobooku, dwie prze-, przeczytałam. O jednej już opowiadałam i to jest książka Lekcja chemii. Również tutaj pokażę, wyświetlę okładkę, dziękuję, <laughs> ponieważ słucham tego w audiobooku i nie mam jej fizycznie przy sobie. I jeżeli ktoś chciałby posłuchać mojej recenzji, to również tutaj dam link do reading vloga, tam się rozwodzę szerzej na temat mojej opinii i fabuły, także zapraszam. Kolejna książka piątkowa to Mężczyzna imieniem Ove. O tej książce również mam już nagrany film. Nie wiem, czy on się pojawi przed tym filmem, czy po tym filmie, filmie na tym kanale, jednakże na pewno tutaj też będzie odnośnik, także nie będę dużo mówić, ponieważ tam będę opowiadała całe ponad dziesięć minut jest poświęcone temu, co myślę o tej książce. Jedyne co powiem, piątkowa powieść, naprawdę cudowna literatura i czytajcie. Kolejna książka tego samego autora to Niespokojni ludzie. O tej książce również szeroko opowiadałam w reading vlogu, który tutaj podlinkuję. Książka była ze mną na wyjeździe wakacyjnym w Portugalii i nie żałuję, że ją ze sobą wzięłam, przeczytałam ją, dokończyłam ją w domu i byłam nią zachwycona. Zrobiła we mnie coś takiego, że po zakończeniu jej jeszcze przez długi czas o niej myślałam i zauważyłam, że Netflix tutaj zrobił serial o niej, także już się nie mogę doczekać, kiedy sobie go pochłonę, ponieważ jestem bardzo ciekawa, jak przedstawili tych bohaterów, z którymi ja się zaprzyjaźniłam podczas czytania tej książki. Także to są moje Perełki, jeżeli mówimy o styczniu. I ja zachęcam do tego, żeby dzielić się w komentarzach tym, co Wy przeczytaliście w styczniu i może ja też coś dla siebie wyciągnę i na luty od Was wezmę, ponieważ jak najbardziej na wszystkie polecajki zawsze reaguję. Zachęcam do subskrybowania i do zostania ze mną na kolejne filmy. Do zobaczenia!